W Mieroszowie dobiegł końca kolejny, ósmy już festiwal imienia Włodka Szomańskiego Nie tylko gospel. Impreza organizowana w Mieroszowskim Centrum Kultury trwała aż trzy dni. Zaczęła się koncertem na Kościelnej Górze. Natalia Niemen wystąpiła w koncercie Niemen mniej znany. Były warsztaty wokalne, a uczestnicy konkursu wokalnego rywalizowali o statuetkę Szomola. Na zakończenie w spektaklu interaktywnym zaprezentowała się Katarzyna Pakosińska.
Co naprawdę będziemy mogli w czasie trwania tego festiwalu zobaczyć, jakie nam wszystkich widzów będą czekały atrakcje?
No tak jak już tutaj wspomniano, teraz właśnie występuje pani Natalia Niemen, a w dniu jutrzejszym będą warsztaty prowadzone przez panią Katarzynę Pakosińską, przez Olgę Szomańską oraz właśnie przez panią Natalię Niemen. Ludzi, którzy, młodych ludzi, którzy się zgłosili do naszego konkursu, naszego festiwalu. Będzie to dwunastka z osób z całej Polski utalentowanych. Było ponad sześćdziesiąt osób, które zgłosiły się. Tutaj bardzo takie głębokie sito jury przepuściło dwanaście osób. Także jutro będziemy mogli posłuchać później tych wszystkich, e, te wszystkie osoby, które będą brały udziały w tej części konkursowej. No i oczywiście jutro będzie też wyłonione, czyli w sobotę dziewiątego lipca będzie wyłonione, będą wyłonione osoby, które wygrają, będą też, będzie też nagroda publiczności. No i będziemy mogli posłuchać po prostu wspaniałych piosenek, wspaniałych interpretacji oraz wystąpi laureatka konkursu o Szomola z tamtego roku, czyli z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Panie Igorze, no wydaje się, że festiwal tak na stałe wrył się, że tak powiem, w, w kulturalną stronę Mieroszowa. Ilość zgromadzonej publiczności pozwala myśleć, że naprawdę cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Tak, tak, to jest tutaj, ja tutaj muszę powiedzieć, że to jest wszystko sprawka pani Elżbiety Szomańskiej, która jest dyrektorem artystycznym i tak naprawdę twórcą tego festiwalu, bo to ona tutaj a, ściąga, kolokwialnie mówiąc, no, takie tuzy z Polski, właśnie jak pani Natalia Niemen, a w trzecim dniu festiwalu będzie pani Katarzyna Pakosińska ze swoim występem, także też zapraszamy dziesiątego na godzinę osiemnastą, żeby przyjechać. Tak, nasz festiwal staje się taką, można powiedzieć, już regionalną wizytówką Mieroszowa, atrakcją gminy Mieroszów, a no, mamy cały czas nadzieję, staramy się i stara się też pani Elżbieta Szomańska, żeby po prostu, no, żebyśmy byli znani w Polsce i, i nie tylko.
Atrakcją.
Ja najbardziej lubię tę twórczość mojego taty późniejszą, ponieważ jest to doskonały mariaż w moim, w mojej opinii e, świetnych piosenek, jakby warstwa ta muzyczna to są świetne piosenki, a treści, y, treści są bardzo trudne i głębokie. Mariaż jakby podkazanej muzy ze sztuką i taki jest właśnie utwór Począwszy od Kaina. Y, zaraz jeszcze chwileczkę, muszę sprawdzić. Począwszy od Kaina, niewinnym ptakom udowadniamy winę. W potrząsku rdzawej, mechanicznej szczęce, szepocą skrzydła, konając w nędzy.
Możemy sobie powiedzieć, mamy ten moc, nie pada, ale jest zimno, więc naprawdę musimy to jakoś jeszcze przećwiczyć, żeby następnym razem było jeszcze ciepło. Proszę Państwa, jest to piękny moment. Ja chciałam powitać Państwa, pochylić się do ziemi wszystkim, dlatego że to Wy jesteście ciałem, mową i wszystkim tego festiwalu. I ciągle dziękuję za ciasta, za kwiaty, za dobre słowo, za to, że jesteście, za to, że my możemy to dla Was robić, że Wy jesteście z nami. Dziękuję tym sponsorom, którzy się ujawnili i chylę się do ziemi tym, którzy powiedzieli pomogę Ci, ale nie ujawniaj, dlatego że tak będzie lepiej. Słuchajcie, dziękuję z całego serca.
Szefie mój kochany, nie jestem w stanie sama zrobić takiego festiwalu. Festiwalu, którą mamy nadzieję i że będzie kiedyś festiwalem naprawdę jeszcze większym, o może europejskiej randze. Dlatego moim obowiązkiem jest pokazać tych, którzy walczą ze mną łeb w łeb. Proszę na scenę. Ilona Henko, Barbara Matusiewicz-Bukowska. Gdzie jest Łukasz? Łukasz Wawrzyniak jest tutaj? Zaraz przyjedzie. Dobrze. Tomek Tracewski i nasz dyrektor, którego uwielbiam, ale specjalnie bałam się wymienić od razu, bo siedzi koło niego żona. Igor Hoffman.
Miałem być skromności piękny, o wszystkie miejsca sobą, lecz gdy za siebie spojrzę pięknie, tak brzydko stałem się osobą.